Cześć moje drogie osoby spod znaku barana, zapraszam na comiesięczny horoskop. Zobaczymy, co będzie się działo w miesiącu marcu. Tak więc spójrzmy, jakie kartinki dla Was tym razem wyciągnę. I jak zwykle omówię cały miesiąc. Tradycyjnie te trzy aspekty, które są zawsze omawiane i które tak zawsze cenicie i fajnie komentujecie. Za co oczywiście, kochani, tutaj jak najbardziej cieplutko, gorąco dziękuję. Dobrze, zobaczmy, co zatem będzie się tutaj ukazywać. I tak, na pracę mamy władcę i asa buław, a więc marzec będzie całkiem fajny. Na emocje szóstka denarowa i królowa pucharów. Też nieźle. Myślę, że całkiem nice. I tutaj zdrówko. No, zdróweczko będzie troszeczkę na słabszym poziomie, bowiem jest trójka mieczy i Diablo, czyli diabełek. Zaczynamy od pracy. Tutaj mówiłam, że całkiem dobre karty, a pierwszą z nich jest władca do 15 marca. I władca mówi o możliwości podjęcia pracy, dyscypliny, wzięcia się za siebie, ale też i narzucania woli. Jest to karta szczególnie dobra dla osób, które chcą się podporządkować, chcą coś też zrobić dla siebie, no i podjąć jakiekolwiek działania, dlatego że władca zachęca do tego, jest kartą bardzo motywacyjną, bardzo silną i wskazującą na to, że sukces jest w zasięgu naszej ręki, jak również władca oznacza na przykład mocarnego, silnego mężczyznę, który może nam pomóc lub przyjąć nas do pracy i dać nam możliwość rozwoju, natomiast będzie bardzo wymagający. Osoby oczywiście, które mają pracę, tutaj będą musiały się czemuś komuś podporządkować. Musicie trochę uważać na to, co wykonujecie, co robicie, dlatego że niestety władca jest czasem kartą konfliktową, przepychania się i tutaj, że tak powiem, aspektu związanego oczywiście z komunikacją, gdzie jedna ze stron chce być silniejszą. No ale jest to też karta awansu, tak? Jeżeli postaramy się, zdyscyplinujemy, zrobimy naprawdę wiele, to możemy chwycić tutaj stery mocno w ręce i osiągnąć pełen sukces. Tak więc bardzo fajna karta. Myślę, że do 15 marca możecie tutaj coś zdobyć, zrobić takiego, co będzie też zauważalne. Natomiast po 15 mamy tutaj asa buław. No i ten as buław jest kartą dla Was nowości. Co to znaczy? To może być tak, że jeżeli szukamy pracy, pojawią się nowe impulsy, nowe pomysły, nowe sugestie, nowe zupełnie aspekty, które będą nas tutaj gdzieś tam przekonywać do tego, żeby po prostu obrać inną drogę niż dotychczas, tak? Po prostu spontaniczność w działaniu.
Co może zmienić diametralnie Wasze przeznaczenie. Możecie na przykład przypadkowo zobaczyć jakieś ogłoszenie, które całkowicie zrewolucjonizuje Wasze tutaj podejście do kwestii zawodowych. Tak więc nowe impulsy i one się też będą przejawiać oczywiście w sprawach zawodowych osób, które pracę mają. To również mogą być nowe obowiązki, nowe pomysły, nowe idee, nowe działania, które przyniosą całkiem inny kierunek zawodowy i możecie czuć, że po prostu idzie nowy, świeży czas, tak, no, nowych, dynamicznych zmian, ale jest to pozytywna karta, po prostu będzie się działo i skorzystajcie z tej pozytywnej energii. Tak więc tutaj marzec zawodowo super. Emocje. Szóstka denarowa na początku, na emocje do 15. I co to znaczy? Warunkowa karta. Dla osób samotnych na przykład oznacza wyjście z inicjatywą innych osób w kierunku naszym, a więc nie będziemy czuć się samotni, samotne. Ktoś będzie chciał do nas podejść, zadzwonić, coś zrobić, co będzie warunkowe, tak? Troszkę takie zdanie na łaskę czyjąś, ale też i właśnie inicjatywa, która może coś dać nam na przyszłość, a więc starajmy się umiejętnie tutaj dawać i brać w relacjach, tak? Zarówno stałych, jak i właśnie takich poszukujących, dlatego że wszystko będzie zależało też od umiejętności naszego podejścia do spraw uczuciowych, gdzie równość musi być wręcz od razu tutaj nadawana, tak? Nie możemy o tym zapominać, dlatego że jeśli oddamy na przykład komuś stery, to potem nie dziwmy się, że nie możemy kontrolować pewnych aspektów. A więc na początku już tutaj musimy wręcz koordynować to. Dla osób, które mają tutaj kogoś, również czas negocjacji, podejmowania decyzji, warunkowości i na przykład wyrównania, tak, stanu. Czyli ta równowaga w dawaniu i braniu będzie bardzo ważnym aspektem. Tak więc tutaj nie możemy o tym zapominać. Jest to też karta propozycji, właśnie wyjścia z inicjatywą, dogadywania się, a więc tutaj fajny ten aspekt. Po 15 mamy trochę inną energię, bo mamy królową pucharów. No i ta pucharowa królowa jest super, bo ona oznacza ciepłą, miłą, kobiecą, dobrą energię. Może być to energia, która nam pomoże na przykład w znalezieniu kogoś, a może być to energia, w której się zakochamy, zauroczymy i w ogóle oznacza ta karta ciepłe, miłe, sympatyczne, bardzo fajne osoby, które będą chciały z nami tutaj podjąć dialog, tak? Może być też wzajemna miłość, może być zauroczenie, No i jakiś prezent nieoczekiwany. Dla osób w stałych relacjach jest to dobra karta, która wskazuje, iż dobroć, kobiecość, macierzyństwo będzie odgrywać tutaj taką główną rolę. No i kobiety tutaj będą nadawać ten ton, ale właśnie taki subtelny. Możecie też, drogie kobietki, tutaj liczyć na pomoc miłych, dobrych kobiet, a więc też jest to bardzo ważny aspekt na przyszłość. Tutaj może Was czekać nieoczekiwany prezent, możecie cieszyć się czymś, bo to jest też karta celebracji, jakiegoś zaproszenia i uroczystości. Natomiast ten ostatni aspekt, tak jak powiedziałam, zdrowia, pokazuje się jako ten, który jest trudniejszy. No i zaczynamy od trójki mieczy do 15 marca. I jest to karta, że tak powiem, złamanego serca, nieprzyjemnych wiadomości, nerwów, załamań emocjonalnych, czasem problemów z sercem w ogóle, tak, sercowych, krążeniowych. Czasem jest to karta operacji, zabiegów, zastrzyków, nieprzyjemności i jakichś na przykład wiadomości, które nie są korzystne na dany moment. Tak więc tutaj uważamy też na delikatność dłoni i oczy, bowiem niestety mogą być to newralgiczne punkty. Zadbajmy o sferę emocji, bo one będą tutaj bardzo rozdygotane i całe te niepokoje wpłyną na organizm, a zwłaszcza na delikatne serce, które jest też no, takim słabszym punktem po prostu. Natomiast dalej, po 15 mamy z kolei diabła. I diabeł to jest taką ciekawą przejściówką tak naprawdę, bo mamy nerwy, tak, nieprzyjemności w pierwszej karcie i diabeł jest na drugiej pozycji, czyli wszystko to, co się skumuluje tutaj w pierwszej połowie marca, potem może niestety okazać się pogłębieniem pewnych lęków, strachu, takie depresyjne troszeczkę stany. Dlaczego? Bo diabeł jest kartą, która niestety wzbudza dalsze niepokoje, no i też niestety jest kartą pokus. A więc możemy być na tyle słabi, iż niestety w dalszym aspekcie ten diabeł będzie wskazywał Wam po prostu tutaj to, że niestety energetycznie możecie być podatni na różne negatywne wpływy. Zwróćcie uwagę na sprawy bakteryjne, jelitowe, to i co i jak jecie i jak przyjmujecie. Diabeł to też uwięzienie w jakiejś sytuacji prowizorycznej, z której można wyjść, ale niestety trzeba energetycznie wziąć się za siebie. A więc w diable jest pewna nadzieja, że tutaj z tego stanu nieprzyjemnego jesteście w stanie wyjść, ale to Wy musicie o tym zadecydować tu i teraz. To jest też karta, która trochę ostrzega przed właśnie spętaniem takim emocjonalnym. Natomiast tak jak mówię, jakby zadbajcie o sferę mentalną, tutaj emocjonalną, psychiczną, dlatego że ona będzie bardzo newralgiczną. Układ jest ciekawy, myślę, że Wam się też tutaj na pewno spodobał i dacie na pewno mi tutaj w komentarzach znać. Ja Wam dziękuję za to, że się udzielacie oczywiście, kochani. To jest bardzo fajne. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału na YouTubie. Zaglądajcie też na naszą stronę tutaj facebookową Ezo Porada. Tak więc do zobaczenia. Pozdrawiam, hej.